Dzisiaj jedziemy nie w Bieszczady, nie w Beskidy, ale w rejon południowo-zachodniej Polski. Zobaczycie, że tam też jest ciekawie. Odwiedzimy Góry Stołowe. Jest to pasmo górskie w łańcuchu Sudetów Środkowych. To górskie pasmo wypiętrzone zostało przed trzydziestoma milionami lat. Góry Stołowe są unikatowe w Europie. Zbudowane są z piaskowców cisowych ułożonych poziomo, stąd ich nazwa.
Każdy se lubi porajdować. Czy oni widzą, że większy
Jedziemy krętą drogą zwaną Drogą Stu Zakrętów. Naszym celem jest schronisko we wsi Pasterka. Przyznam, że nie liczyłem, ile zakrętów pokonaliśmy, ale amatorzy jazdy kolejką górską w wesołym miasteczku byliby zadowoleni. Do schroniska dojeżdżamy tuż przed północą i nocujemy w namiotach. Dopiero rankiem możemy podziwiać okolice. Po śniadaniu czas pochylić się nad mapą i omówić trasę. Najpierw żółtym szlakiem dojdziemy na najwyższy szczyt Gór Stołowych, Szczeliniec Wielki. Następnie czerwonym szlakiem dojdziemy do Błędnych Skał i zielonym wrócimy do schroniska. Mamy dzisiaj bardzo ładną pogodę. Słońce, bardzo dobra widoczność, temperatura powyżej zera. W ciągu dnia ma być kilkanaście stopni, a więc warunki idealne do tego, aby chodzić po górach. Za mną widać Szczeliniec Wielki. Zapraszam. Przechodzimy przez wieś Pasterka. Jej początki sięgają czternastego lub piętnastego wieku, a nazwa miejscowości pochodzi od polskiej nazwy pasza, pastwisko i ma związek prawdopodobnie z wypasem zwierząt na tym terenie. Wchodząc na teren Parku Narodowego, zaczynamy podejście na szczyt Szczelińca. Te wystające korzenie drzew stanowią dobre oparcie dla stóp, ale przyznacie, że wyglądają trochę drapieżnie.
Przechodzimy przez ucho igielne i jesteśmy przy schronisku na Szczelińcu. Stąd rozpościera się piękny widok na okolicę. W dole widzimy wieś Pasterka i schronisko. Stamtąd wyruszyliśmy. Tutaj na górze można odpocząć, odetchnąć świeżym powietrzem, usiąść przy schronisku i na przykład przy kawie podziwiać widoki. Polecam szczególnie zachody słońca. Są bardzo malownicze, co mogę pokazać na zdjęciach z mojej poprzedniej wizyty na Szczelińcu. Wróćmy do dnia dzisiejszego. Mamy piękną pogodę. Dochodzi godzina jedenasta, a tu za schroniskiem zaczyna się ciekawa trasa do zwiedzania. Podczas kolejnych procesów wypiętrzania tych gór następowały także procesy wietrzenia piaskowca, czemu sprzyjały zmiany klimatyczne na tym terenie. Tak powstały ciekawe formy skalne, które teraz możemy podziwiać. Te formy skalne nazwane zostały w różny sposób, na przykład kaczuszki, kwoka, mamut. Możemy tu także odszukać skał, które przypominają wielbłąda, słonia i wiele innych. Najciekawszą jednak skałą jest fotel pradziadka, zwany też tronem Liczyrzepy. Jest to najwyższy punkt na Szczelińcu, gdzie zrobiony jest punkt widokowy. Ciekawostką są wyryte tutaj napisy przez pierwszych zdobywców tego miejsca. Można odczytać datę tysiąc pięćset siedemdziesiąt sześć i obok napis słabo widoczny I H S. Podobno wśród tych pierwszych zdobywców był pewien jezuita.
No i można przynocować.
No, rzeczywiście.
Nie kuś Jacka!
Słuchajcie, tu przyjdziemy nocować.
I to jak? Super! No, ma potencjał.
Tu, zobacz, jak fajnie.
No. Ale tu zobacz, Jacek, to też jest tak fajnie. To jest był prysznic.
<laughs> Prysznic jest, ze skał leci.
Żarty żartami. A! Bez plecaka. Polecam. O rany. Naprawdę taka kryminalna?
Jak widzimy, przejście wyznaczoną trasą wymaga czasem odpowiedniej techniki i zdjęcia plecaka. Niech go ktoś popchnie! Niektórzy wybierają trasę na skróty. Tego akurat nie polecam każdemu. Dzisiaj ominęła nas jedna atrakcja zamknięta z powodu zalegającego tam śniegu. Jest to tak zwane piekiełko. Wprawdzie mamy prawie maj, ale w tym piekiełku można zakopać się w śniegu. Z poprzedniej wyprawy pokażę, jak to wygląda. Jest to głęboki wąwóz powstały w szczelinie skalnej. Wygląda naprawdę imponująco. Polecam w ciągu lata. Żegnamy się ze Szczelińcem i zmierzamy w kierunku Błędnych Skał. Po drodze odwiedziliśmy jeszcze jedno ciekawe miejsce. Fort Karola, a raczej pozostałości fortu położone na górze Ptak. W tym miejscu w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym roku został wybudowany z rozkazu króla Prus Fryderyka Wilhelma drugiego niewielki fort, strażnica. Stacjonowało tu kilku, może kilkunastu żołnierzy. Ta mini twierdza położona była nad drogą stu zakrętów i miała zabezpieczać granice Prus i Austrii. Dlaczego to miejsce nazywa się Fortem Karola? Ano dlatego, że ta budowla, ten fort został nazwany tak na cześć cesarza Karola szóstego. Dziś niewiele już z niego pozostało. Jest po prostu dobrym punktem widokowym i turystyczną atrakcją.
Mamy plan dojść do Błędnych Skał czerwonym szlakiem przez Lisi Grzbiet. Jest to bardzo malownicza trasa, co zaraz zobaczycie. Niestety obecnie szlak ten został przeniesiony w inne miejsce, na drogę rowerową mniej atrakcyjną widokowo.
Na plecach wziąłeś te ubrania.
Do Błędnych Skał docieramy po godzinie piętnastej. Chwila odpoczynku i wchodzimy w labirynt skalny. Chodźcie z nami, jest szansa, że się nie zgubimy.
Przejście dla niewysokich.
W tym miejscu trochę ciężko jest przecisnąć się, zwłaszcza z plecakiem. No, poradziliśmy sobie.
I chcesz cała głowa?
Drewniane płotki powstrzymują turystów przed wchodzeniem tam, gdzie nie powinni. Podobno nie jeden już tutaj zabłądził. Ta skała nazywa się Dwunożny Grzyb. W niektórych przejściach nadal leży śnieg, jak widać. Przez niektóre szczeliny trzeba przeciskać się bokiem, pod warunkiem, że brzuch za bardzo nie wystaje. Na szczęście ja nie mam z tym problemu. I mamy kolejne ciasne przejście.
A tu jest skała Kurza Stopa. Można zrobić sobie przy niej zdjęcie. Chyba najbardziej uciążliwe są przejścia pod kątem, bo trzeba opierać się o skałę, po której czasami spływa woda. Do drugiej wojny światowej Błędne Skały były nazywane wilczymi dołami, gdyż podobno wilki znajdowały tu schronienie, a niewielu ludzi potrafiło przejść bezpiecznie przez ten skalny labirynt.
Ciekawostka, Błędne Skały oraz rejon Szczelińca były plenerem filmowym niektórych filmów. Wkręcono tu między innymi opowieści z Narnii Książę Kaspian, Przyjaciel Wesołego Diabła czy Dwa Światy. Ludowe podania mówią, że labirynt skalny został stworzony przez rozgniewanego ducha gór Liczyrzepę. Zobaczcie, jak ciekawie wygląda to drzewo. Korzeniami wczepione w szczeliny między skałami, a nawet próbuje wejść do góry, na skałę. To już prawie wszystkie atrakcje na dzisiejszy dzień. Pozostało nam zejście zielonym szlakiem do schroniska w Pasterce i odpoczynek, gorąca kolacja, dla chętnych sauna przy schronisku i nocleg w namiotach pod gwiazdami. Zobaczcie, kogo spotkaliśmy wchodząc do Pasterki. We wsi znajduje się unikatowa hodowla owiec rasy Skudde. Jest to najmniejsza i najbardziej pierwotna podobno rasa owiec w Europie. Są one mało wymagające, często wypasane w górach, głównie na terenach chronionych. Wczoraj mieliśmy piękną pogodę i ciekawą wycieczkę na Szczeliniec, do Błędnych Skał, a dzisiaj pogoda, jak widać, pogorszyła się, jest pochmurno. My nie mamy zbyt wiele czasu, bo musimy wracać do domu. Odwiedzimy więc jeszcze jedno miejsce, wodospady Pośne, zanim drogą stu zakrętów wyjedziemy z Gór Stołowych. Po drodze do wodospadu opowiem o jeszcze jednym ciekawym miejscu, którego nie damy rady niestety dzisiaj odwiedzić. Trzeba na niego zarezerwować cały dzień. Jest to skalne miasto po stronie czeskiej. Są to większe, wyższe formacje skalne, przejścia i labirynty. Tak więc jeśli znajdziecie kiedyś czas, to warto odwiedzić także to miejsce.
Jesteśmy przy wodospadzie. Tu się pożegnamy. Zapraszam na następną wycieczkę.